Tędy szli partyzanci, tędy, oswojeni z goryczą bezwzględni, zasłuchani w las groźny jak cmentarz, uzbrojeni w okrzepłą zawziętość. Złoty dzień w zieloną noc, w chłód i w deszcz, w zimowy szron, polskich dróg zawiłą sieć, żeby wróg przekonał się, że ziemia ta to obcy dom.
Jeśli chodzi o pomnik, został utworzony w zasadzie z darów mieszkańców gminy Białaczów, całego powiatu, bo w tym okresie czasu, w latach dziewięćdziesiątych powstawały koła, związki różnego rodzaju kombatantów i myśmy wyszli w Opocznie z inicjatywą zbiórki na pierwszej uroczystości, która odbyła się w Łubach Sobieńskich. I potem właśnie żeśmy te zaczęli pomniki odnawiać i jak budować również i nowe.
Przyjeżdżają z, z pokrewnych organizacji z okolicy się zjeżdżają, ale w tym kole A K w Opocznie już niewiele zostało.
Każdy naród, każde społeczeństwo, każde państwo tworzy historię swego istnienia oraz byt swych synów i córek. Wiemy, że dzieje Polski to historia dumy, chwały, rozwoju, ale również historia rozbiorów, bitew. Dzieje Polski to historia dwóch wojen światowych, to historia czasów powojennych, czasów komunizmu. I my dzisiaj tutaj zgromadzeni chcemy oddać przede wszystkim cześć tym, którzy walczyli z wrogiem na przestrzeni właśnie tej historii, a szczególnie drugiej wojny światowej.
Nie sposób zapomnieć o tych, którzy oddali swoje życie na ołtarzu ojczyzny. Szczególnie tu, w tym miejscu, wspomnieć tych, którzy zostali zamęczeni na terenie Opoczna, w miejscowości Sobień, w Schroninie, Białaczowie, Ubach Sobieńskich. I należy wspomnieć tych wszystkich, którzy zgromadzili się w różnych oddziałach partyzanckich wokół majora Hubala, Wokół Trojana, Wichra, Burzy, Henryka, Bączy, Groma, Błysk i innych oddziałów. A cóż powiedzieć o tych, którzy trwali na posterunku, mieszkając w pobliskich miejscowościach, służąc tym ludziom, którzy postawili na jedno: oddać życie na ołtarzu ojczyzny za tych wszystkim, wszystkich, którzy wierzą i kochają ojczyznę. Wspomnieć należy tych, którzy dziś jako przedstawiciele przychodzą, aby modlić się za swoich współkolegów. I tych wszystkich, którzy tu przybyli na to miejsce niecodzienne, aby ofiarować swój czas, wysiłek, ofiarować modlitwę i przyjąć Komunię Świętą.
Stając do żołnierskiego apelu w ciszy i zadumie, w blasku zniczy, pokłońmy się nisko wszystkim tym, którzy swymi czynami, nieugiętą wolą walki i najwyższym poświęceniem dali świadectwo umiłowaniu wolności i godności ludzkiej. To ich walka, ofiara, niezłomność i cierpienia znaczyły etapy naszej drogi do odzyskania niepodległości. Pochylmy sztandary, skłońmy głowy przed żołnierzami Polski Walczącej, poległymi w walce oraz tymi, którzy odeszli na wieczną wartę w okresie powojennym i nad tymi, którzy są wśród nas, a doświadczyli bojowego znoju wśród huku bomb i pocisków. Dla których okopy i barykady boleśnie przypominają śmierć najbliższych towarzyszy broni, wzywamy wszystkich znanych i nieznanych bojowników Armii Podziemnej, w których mieszkańcy tej ziemi w latach okupacji widzieli swoją tarczę i swój miecz. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!